Naleśnik Zembaczyński został w końcu zaorany, moi drodzy, czyli kolejna totalna orka. Tym razem prace rolne wykonywał Sebastian Kaleta z PiSu. Posłuchajcie.
Powodu, że Mariusz Błaszczak ma zarzuty za to, że z archiwum pokazał, że chcieliście wpuścić Rosjan do połowy kraju. Michał Woś ma zarzuty za to, że Skarb Państwa z jednej, z jednej kieszeni do drugiej kieszeni w Skarbie Państwa em, przelał pieniądze na zakup systemu do kontroli operacyjnej służbom. E, pan profesor Cenckiewicz ma odebrane poświadczenie bezpieczeństwa nielegalnie, co stwierdził sąd, więc ma je przywrócone, za to, że zgodził się odtajnić archiwalny dokument, historyczny dokument do prac naukowych. Ścigacie przedstawicieli opozycji dla samego, dla samej idei ścigania, dla chorej żądzy zemsty. Czy u jakiegokolwiek polityka mojej partii podczas dwóch lat waszych rozliczeń znaleźliście e, takie artefakty jak w skrytkach u przyjaciela Sławomira Nowaka, czy w jakiejś zabudowie kuchennej któryś polityk Prawa i Sprawiedliwości trzymał pieniądze? Nie. Wasze zarzuty i całe wszystkie sprawy mają charakter czysto polityczny. Po to właśnie, by przykrywać takie afery jak afera Nowaka.